Siema, z tej strony Igor i dzisiaj gramy w Fortnite'a. Jeśli jesteś nowy na tym kanale, musisz zasubskrybować i zostawić lajka pod tym filmem. No to zaczynamy. Nie jestem jakimś prosem, zobaczymy, ile fragów zrobię. Jeśli jakiegoś w ogóle zrobię. Kiedy spadnąć, kiwnij głową. I gdzie?
Tam. Tam.
Tam.
Nie. W lewo. Do przodu. W górę.
No dobra. No to lądujemy.
Ale tu chyba jest dużo ludzi. A, już widzę jednego. Będzie się strzelał, kolejny leci. To uciekaj. Na tą wyspę musisz.
Nie, tu tylko jeszcze też widziałem. To czerwone, to coś.
A idź do Jamesa. Bo przecież grasz w duo. Jest pod tobą.
James jest mój.
<laughs> James jest twój, jak to brzmi. No, coś tam robi. Się tam z kimś nie strzela? Kurde. Coś tam chyba jest. Bierz. Wszystko. No ja ten mały pistolecik. On tak jest.
Będę
Ej, nas... Ej, ale mam dużo HP. I. No dobra, idź.
Trochę tabo.
Nie, nie wrzucaj tego tu. Bo za tym się nie da.
Dobra.
Dobra, leć do niego.
Dobra, James. Ty tu dowodzisz.
<laughs> James, ty tu dowodzisz, jak to brzmi.
Dobra.
On już daleko jest od ciebie. No ale ładny ślizg. Nie? On teraz chyba... No ale on ma fajne bronie, a ty nie masz ani jednej.
No i zabiera wszystko ci spod nosa.
A ten Bambik wszystko mi zabiera.
Mówiłem, żeby nie grać w tryb duo.
O, o jo.
Yo!
Może go dogonię.
No już go dogoniłeś. Tam nie wskoczysz. Ej, coś się ścięło. Ej, tu na górze jest ta. Nie zwracaj na niego. Nie biegnij za nim. Nie biegnij, wejdź tu. Tu jest chyba... Aha. Weź to.
Czekaj, może tu.
Bierz. Zostawił dla ciebie chyba. I bierz sobie bungee.
O nie.
Kontrol, bo kłócasz akurat. Weź tą lepszą broń. Jakby ktoś... Ej, ja wiem, co to jest. Skocz na to. Właśnie.
James.
Tam chyba z kimś się strzela.
Idziemy do Bonda.
Dobra, idź do niego, a nie skaczesz. Nic nie buduj na razie. Skocz na to.
Ten Bambik stawia te...
On je stawia! Ej, wiecie, że wychodzicie poza strefę?
O kurde. To gdzie ja mam iść?
Zostaw go, niech on zginie.
Dobrze idę?
No dobrze, dobrze.
Ten Bambik idzie poza strefę.
Ej, on ma takiego samego skina jak ty. I też ma level pierwszy. Zobacz sobie. Tu.
Ej, a może ja idę poza strefę?
Nie, właśnie dobrze idziesz. Ten Bambik tam. A, zginął.
Ale Bambik.
Bije się.
Pomoc.
Nie dogonisz go, zanim... M. M, M, M. Mapa. Dobra, strzelają, strzelają. Nie może tak mapy. Zginął. Dobra, jesteś sam. Czyli zostałeś 1 na 1.
Gdzie?
I zginął. Ale nie idź do niego. Nie ma co.
I karty mu nie zdobędę w te 2 minuty, bo za 2 minuty... Nie, muszę mu kartę zdobyć.
Jaką kartę?
No tak, żeby go odrodzić.
A!
Da się mieć kartę, żeby go odrodzić, ale ja tu nie pojadę oczywiście, bo to... Bo po co ryzykować, że M. Gdzie jest ten bambik?
Nie ma. Nie żyje. <laughs>
Kurde, gdzie jest jego karta? O, zacieśnie się. Fajnie. No to zostałem sam na 45.
Kurde, ani jednego fraga nie zrobiłeś.
Zrobię.
A, jeszcze zrobisz, ale... Kurde, weź strzel w tego grzybka.
Tego grzyba.
A, on jest niezniszczalny, okej. Ale to weź się odwróć.
Straciłem tylko
Idź tam, gdzie... Odwróć się. I idź. Odwróć. No. Dobra.
Nie, nie idę tam, idę tam.
Ale to też dobrze.
Ghost Coli. Gdzieś tutaj zabijają się.
No, 41 już.
<clears throat> Dobra.
Ej, wejdź. A, dobra, już nic.
Gdzie?
Nie, idź tam, gdzie chcesz.
Tu idę. Tam się pływa.
O, nowa lokacja.
Co to nowa lokacja?
Ej, to ci ładuje! Widzisz? Ładuje cię. Daję twoją obronę. Ej, idź do tego wodosłabu. No, do tego. Już ładuje cię. Ej, tak możesz chwilę sobie stać.
Mam tu słabą pozycję do strzelania.
Ej, wiesz, że już nagrywamy 7 minut?
Ła, nieźle.
Już wiesz, więcej niż połowę. Dobra, chwila się poczeka.
Mnie teraz tutaj nikt nie ciachnął.
No, raczej nie.
No fajnie, bo ja myślałem, że te bagna właśnie zabierają.
No, one nie zabierają. A, już możesz iść.
O, teraz można grać.
Masz? Nie, to jest już zgrifowane. Zgrifowane. O, rozwalona ściana. Nie ma co tu zbierać. Chyba. Jak jest takie budowla. Ale... O kurde.
Coś mówiłeś?
No tam była jakaś...
O kurde!
Hunting rifle. Bierz to. Wszystko weź.
Jeden nabój tylko.
Ale bierz nabój.
O, 7. Nie, tego nie biorę. Tu chyba nikogo nie było.
Już niepotrzebne. Ej, widzę.
Tu nikogo.
A nie. Dobra, już nic. Nic mi się przewidziało. Ej, wejdź do tego. To jest mocne.
W którym się wchodzi? E.
Uwaga! Właśnie to!
O kurde. Nie mogę teraz tego przegrać.
O nie, nie ma to paliwa!
Don't you paliwo.
Wysiadaj!
To, dawaj, graj szybko. Masz. Dobra, robimy małą techniczną zamianę, bo tutaj musimy to wygrać.
Ja pier...
Nie, nie było. Zabij gościa. Oddaj mu ze swoje, że nas zastraszał. O kurde. Zostawili takie bronie. A tak masz tutaj.
Wiem. To jeździ? Nie, nie jeździ.
Zabij tego gościa, który...
Czekaj, muszę uciekać.
Czemu?
No bo ta, wiesz, strefa.
Znajdziecie ten potwór.
No jak to? Jest chyba mocniejsza. Ta jest mocniejsza.
Która?
Ta.
Niż co?
Niż ta.
No jak? Spróbuj sam ty strzelić z tej, która ma 7.
Nie, widzisz, ta ma zielone, ta ma niebieskie. To jest lepsze.
A ta ma epickie.
O, a tego nie będę używał. To w ogóle.
O, gościu! Bambik. Miej gotowy.
Jakiś zboczeniec. Kurde. Jest, dostał. Jo, w powietrzu! Jest.
Leży. O kurde, medicine. I 100 życia miałeś. Twój drugi frag w życiu. Weź na 17, weź na...
Nie. Co ja zrobiłem?
O kurde, zabij drugiego.
Jo! Nie wiem, czy mi się uda.
Tam gdzieś. Stamtąd.
A, z tyłu go mam.
Z tyłu go masz?
Gdzieś z tyłu jest. Ło, chłopie!
Nie mam! Nie mam ammo. Jezu, drugi, kolejny! Dobra, uciekam. A, strefa! Oni się tam biją. Ja szybko uciekam. Nie mogę teraz się uleczyć. Właśnie. Ginę. Nie.
Nie.
Ginę. Jest. Trzymało się.
O kurde.
Ja
Ale jednego gościa zabiłeś.
No, zabiłem, chłopie.
Jednego fraga.
Ale mam tak mało HP.
Wystarczy, że cię dwa razy cyknie ktoś.
Mam. Muszę sobie HP nadrobić.
Tak. O kurde! Wy...
Jo.
Tam gościu był. Tak, weź to na jakieś...
Ma jeszcze dużo paliwa. Poczekaj. Ja uciekam od niego.
Drugi frag!
Jo!
Ale ci się wystawił. Na razie tu zostań.
Nie mogę.
Gość tu jest, gościu. Gościa zabił!
Nie mogę. Nie!
Blisko byłeś.
Ale przynajmniej piąty.
Dobra, to już koniec tego filmiku. Bardzo dobra gra. No to pa!
Dziękujemy za oglądanie i zostawcie suba i lajka pod tym filmem. Pa!